Teraz?
Zobacz, nie było tu.
Kiedy? Cześć wszystkim!
Cześć.
Dzisiaj mamy sobotę i właśnie obiecałam dziewczynom, że pójdziemy na bubble tea, więc jedziemy. Też chciałam wejść do Tigera tak na szybko i właśnie, może później też pojedziemy na budowę. <laughs> Życzymy wszystkim miłego dnia. Aisza, co to jest? Zostańcie z nami.
I dajcie łapkę w górę.
Monsieur?
<laughs> Elia z ciasteczkiem. Fajnie, cieplutko dzisiaj. Tu ostatnio kupiliśmy bardzo dobre bubble tea. Dobre? Twoje najlepsze. U ciebie, wiesz, winogrony wygrywają i chyba ta śliwka. Majusia, ty co masz?
Mnie najlepsze.
U ciebie też najlepsze. Moja ma malutkie, ja największe. Aisza ma <laughs> średnie. Ale dobrze, że to chyba, wiesz, bez herbaty, tak? Tak dużo już rzeczy na Wielkanoc, fajnie, takie słodkie kurczaczki. My chyba mamy takich kurczaczków w domu już. <laughs> Do nowego domu. Wszystko naturalne.
Dzień dobry.
Aisza, ja jestem gotowa.
Co to jest?
To są takie skrzynie ogrodnika i tutaj pojemnik na nasiona. Znalazłam właśnie tę grę, chciałam kupić. Aisza? Są fajne. Słuchajcie, później wam pokażemy, co kupiliśmy w Tigerze. Ale fajnie, że właśnie w Tigerze wprowadzają takie naturalne różne produkty. Aisza też fajne takie rzeczy znalazła.
Ja, mama!
Słuchajcie, przyjechaliśmy na budowę.
I będziemy mieć taki pierwszy obiad na budowie!
Tak, będziemy mieli pierwszy obiad w swoim domu, taki prawie prawdziwy.
Ile my jesteśmy?
To znaczy kupiony, zamówiony obiad, ale w domu.
Ile nas jest? Ile potrzebujemy krzeseł?
Piątka.
No właśnie, zgubiłem się.
Tak się jej elektryzują włosy, <laughs> zobacz, jak anteny. Co tam, Majusia, pomóc ci? Tak, pomóc ci, nie możesz zapiąć kurtki? Dobrze, że mam mokre chusteczki. Elias już szaleje, fajnie. Ja naprawdę chcę prawie codziennie przyjeżdżać na działkę. Już tak mnie ciągnie tutaj. Mesio. W sumie już ostatnio Mesio codziennie jest na budowie, tak?
Ja codziennie, tak?
On kontroluje, a ja, no, ja nie zawsze mogę, niestety. Cześć, Eliasku. Cześć. Mamy tu jedzenie. O, ciężkie w tureckiej restauracji. Zupki różne.
Łapka w górę
<laughs> Słuchajcie, zrobiliśmy sobie tutaj kuchnię. Mamy tutaj zupę z soczewicy, nie wiem co to jest nawet.
To bułka.
Bułka jakaś, pizza, ryż z mięsem chyba, tak? Nie, a, to bulgur jeszcze. Sałatki.
Mama, patrz!
Cytrynka.
Smacznego wszystkim, kto teraz je.
Wszystkim, wszystkim.
Wszystkim.
Smacznego wszystkim, kto też je.
Kto teraz je pączki? Eliasku, ty uciekałeś. Musimy ciebie... Eliasku, nie uciekaj. Ej, cały czas uciekasz.
Chyba nie jedź.
Zdejmuj ja... Tak, nie odjeżdżaj. Eliasku, nie odjeżdżaj. Musimy zdjąć kurteczkę. Chodź. Eliasku, Eliasku, Eliasku.
Mama, kogo to czapka? No może się buntuje.
To była moja czapka. Bob budowniczy. O, właśnie akurat ją wyprałam ostatnio, więc słabo, słabo.
A czym będziemy jeść?
Ja się przygotowałam. Mam tutaj jakieś łyżki, widelce, co prawda plastikowe, ale myślę, że to lepiej niż nic. Akurat w ostatniej chwili zgarnęłam <laughs> z domu. Ma jeszcze zieloną. Pasuje? Może być? Takie słoneczko dzisiaj, naprawdę fajnie. Świetnie. Elias ma tyle przestrzeni teraz do jazdy, do zabawy. Fajnie, Eliasku, będziemy jeść zupkę? Na te płytki gipsowe coś jeszcze będzie dalej, co? Tak?
Łapka w górę!
Jeszcze druga płytka, później...
A, co jest?
Łapka w górę.
Co?
Kto lubi jeść? Zupa.
<laughs> Kto lubi zupę?
Tak.
Łapka w górę, zupa.
Zupkowa, zupkowa.
Zupkowa łapka w górę.
Tak.
Tak. Nie? To nie? Zupka? Pyszne. Tak? Słuchajcie, Eliasek bardzo lubi jeść właśnie zupę z czerwonej soczewicy.
Tak?
Uwielbię, naprawdę. Am?
Ja też uwielbiam.
Eliasku. Am? Am. Otwieraj buźkę. A. Dobre.
Ojej, jak szeroki buzi otworzy.
Jak ptaszek taki, nie?
Tak.
Oda!
O, Elias, o!
Auta.
<laughs> Co ty narobiłeś?
Auta!
Ups! On zawsze ostatnio narobi i mówi ups, ups.
Ups.
Mama.
Mama narobiła.
Mama mówi mu. Mama, ups.
Elias narobił.
Umywalka nasz.
Jaką umywalkę? Mam umywalkę? No.
Tak.
<laughs> Jaka prawdziwa umywalka.
No.
Aisza sobie fajne krzesło zrobiła, fotel praktycznie, Aisza. Ja już jak najszybciej chcę się przeprowadzić. I właśnie u mnie ostatnio na Instagramie ktoś się pytał, kiedy się przeprowadzamy i czy na pewno w tym roku jeszcze się przeprowadzimy. Ja odpisałam, że tak, przeprowadzimy się, nawet jeśli będę musiała spać na materacu, a zamiast szafy będziemy mieli pudełka i walizki, no to się przeprowadzimy.
Idę na górę, <laughs> żeby dla was trochę ponagrywać w ciszy. Co my tu mamy? Fajnie, mi się podoba pokój dziewczynek. Światło też tutaj się fajnie układa i bardzo się cieszę, że właśnie to kolejne też okno dołożyliśmy. Bo ogólnie w projekcie miały być tylko tutaj 3 okna. Raz, dwa, trzy. No i w sumie już. I tutaj nie byłoby tych okien. Słuchajcie, na szybko wam opowiem, co u nas się dzieje na budowie i ogólnie do czego doszliśmy. Słuchajcie, o podłodze myślałam już od tygodnia, cały czas o tym myślałam i myślałam, czy podłogę i na górze, i na dole robimy taką samą, czy góra będzie inna i dół będzie inny. I właśnie nie mogłam się zdecydować, ale dzisiaj zaryzykowałam i właśnie przed podwyżką cen postanowiłam chociażby jedną tą podłogę kupić. I dzisiaj zamówiłam właśnie tą podłogę, która będzie na górze, a na dole chyba będzie inna. Fajnie tu. Dużo przestrzeni. Uwaga, powoli, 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 bo tu wszędzie są dziury, wszędzie są dziury, Elias. Wow, wow, co jest? Będziesz miał, bardzo dużo miejsca do biegania, Eliasku, wiesz? Już? Idziemy na dół. A więc jeden punkt, czyli nawet połowę punktu, podłogę mamy już odhaczoną. Też w następnym tygodniu chcę zdążyć kupić płytki. Też właśnie w kwietniu. W kwietniu prognozują, że będą znów podwyżki. Więc mam nadzieję, że uda mi się z płytkami, czyli będziemy mieli już płytki i możemy już wtedy ruszyć z wykończeniem łazienek. Czyli będziemy mieli płytki. Dwie toalety mam. Mam też bidet. Coś jeszcze mamy. Mamy coś jeszcze, czyli jeszcze umywalki musimy załatwić. Znów kogoś tutaj mam. Słuchajcie, oczywiście, że chciałabym wprowadzić się do tego domu, jak on już będzie całkowicie wykończony, tylko teraz ogólnie cały świat jest w takiej sytuacji, że mi się wydaje, że nic nie jest wiadome. Nie wiadomo, co będzie się działo jutro. Więc moje podejście, moje myślenie jest takie, że to i tamto musimy wykończyć jak najszybciej, żeby w razie czego można byłoby się jak najszybciej przeprowadzić. Ale wiadomo, jeśli... Co jest? Więc wiadomo, jeśli uda nam się po prostu na spokojnie to wszystko wykończyć i też przeprowadzić się na spokojnie, to wtedy to będziemy robili na spokojnie. Eliasku, wracamy do wszystkich. Tak, idziemy na spacerek. Idziemy? Idziemy. Biegiem, biegiem, biegiem. Zobacz, on stamtąd uciekł. Zobacz gdzie. Zobacz. <laughs> To jest jakiś szok. Zobacz. Sprawdzam prognozę pogody i słuchajcie, chyba w kolejnym tygodniu będzie dosyć ciepło. Wtorek 16 stopni, w środę 18. To nie bocian, nie bocian, nie bocian to jest. Ale, czyli już blisko mamy wiosnę, wiesz?
No, on przyjdzie w wiosnę, ty?
Tak, no ptaki przecież na wiosnę wracają z powrotem.
No właśnie.
<laughs>
Brawo, brawo.
Yeah.
Kwiatuszki wybierałam ja aloes.
Do nowego domu.
Tak, ja aloes.
<laughs> Moja co ty?
Mama, a jak to co?
Ale czekaj, czekaj, to od razu. Z kwiatuszkiem, tak? Ale tu nie ma chyba ceny, jest. O nie, czekaj, czekaj, musimy przeczytać o tym kwiatuszku, o tej roślince.
Jak to kwiat kompas.
Roślina wewnętrzna, aha. Wybraliśmy jakieś roślinki, jedna pani nam pomogła. Jedziemy. My tacy brudni po prostu, naprawdę, z działki. Przyszliśmy do Biedronki i wszyscy tak na nas patrzą. Teraz?
Zobacz, nie było tu.
Kiedy? Przed chwilą?
Nie wiem.
Słuchajcie, wracamy już do domu, brudni, szczęśliwi.
Tak.
Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów. Pa, pa!